Calvin Klein to marka, której z pewnością nie można odmówić sukcesu, jaki osiągnęła na rynku perfum w ciągu ostatnich kilku lat. Jej przepis na sukces jest w zasadzie bardzo prosty, to znaczy tworzenie przystępnych cenowo zapachów, które jednocześnie będą wpisywały się w gusta masowego odbiorcy. I myślę, że efekty w postaci ilości bestsellerów takich jak Eternity, C K one czy też Euphoria zwyczajnie mówią same za siebie. Dziś porozmawiamy sobie o perfumach C K one Shock, czyli jednym z tych zapachów, których duża popularność zupełnie mnie nie dziwi. A dlaczego? O tym już za chwilę. Cześć, ja jestem Michał i witam Cię na kanale Perfumowe A B C, gdzie znajdziesz recenzje oraz poradniki na temat perfum. Na wstępie dwa dość istotne fakty o C K one Shock, które myślę warto wiedzieć przed ich zakupem. Zaraz po otworzeniu opakowania będziecie mogli zwrócić uwagę na to, że zawartość flakonu chroni przed otoczeniem jego zakrętka, natomiast atomizer dołączony jest oddzielnie do opakowania i wymaga zamocowania. Oczywiście sprawa jest tutaj bardzo prosta, choć może dla niektórych trochę uciążliwa, to znaczy musicie po prostu odkręcić tą zakrętkę, aby następnie wkręcić atomizer. Po drugie, C K one Shock mają tę charakterystyczną właściwość, że potrzebują czasu, aby ich aromat, można powiedzieć, doszedł do siebie. Tuż po otwarciu ich zapach może wydawać się Wam nieco odrzucający, czy też po prostu inny od tego, który testowaliście na przykład w perfumerii. I w tym przypadku polecam nie dokonywać od razu reklamacji, a poczekać właśnie jeden dzień, po którym powinniście zauważyć znaczącą różnicę. Jeśli chodzi o sam zapach C K one Shock, mogę go określić jako nieskomplikowany, taki syropowo-słodki, a jednocześnie komfortowy w noszeniu i nawet całkiem seksowny. Zaraz po aplikacji może budzić skojarzenia z perfumami Burberry London. Jednak główna różnica, przez którą C K one Shock jest według mnie ciekawszy i przemawia do mnie zdecydowanie bardziej, to charakterystyczna młodzieńcza słodycz z nutą pikanterii, podczas gdy Burberry skręca bardziej w kierunku lekko mydlanych tonów. Pierwsza minuta C K one Shock jest mocno wyrazista i dość ostra. Niestety czuć trochę alkoholowych i syntetycznych tonów, których osobiście chętnie bym się pozbył. Jednak na szczęście to wszystko trwa tylko chwilę. Wyraziste połączenie lawendy, klementynki i ogórka z odrobiną korzennych tonów, co ciekawe, może przywodzić na myśl słodki, lekko musujący aromat w stylu Coca-Coli. A mówiąc precyzyjniej, jej wiśniowego wariantu, mimo że nuty wiśni oficjalnie tutaj nie znajdziemy. Trwa on w zasadzie maksymalnie do kilku minut i jest dość energiczny. Po pierwszych kilku minutach do głosu dochodzi więcej aromatyczno-korzennych tonów, w tym pieprz oraz przede wszystkim kardamon, dzięki któremu zapach zaczyna budzić skojarzenia z popularnymi La Nuit de l'Homme od marki Yves Saint Laurent. Trzeba też przyznać, że C K one Shock dość szybko wysładza się w bardzo przyjemny sposób. A dzieje się to dzięki miksowi tytoniu i bursztynu z bazy tego zapachu. I to właśnie od tego momentu następuje to, co najlepsze w tych perfumach, to znaczy stają się one wtedy ciepłe, a jednocześnie wciąż wystarczająco świeże, przyjemne dla nosa, a także seksowne w takim słodkim, zabawowym stylu. Baza tego zapachu jest już bardziej męska w porównaniu do jego początkowych etapów. Króluje tu przede wszystkim tytoń, który w połączeniu z bursztynem oraz paczulą mogą budzić skojarzenia z kolejnym popularnym zapachem, to znaczy Mugler Amen Pure Havane, jednak mam wrażenie, że w bardziej przyjaźniejszym, subtelniejszym i bardziej młodzieńczym wydaniu. C K one Shock w tym okresie nabierają takiego gourmandowego i niemal lekko czekoladowego charakteru. Są słodkie, Przyjemne i wręcz nieco orientalne. Tytoń jest tu zdecydowanie bardziej wyważony, a także nieprzytłaczający w porównaniu do wielu innych tytoniowych zapachów na rynku. Całość pachnie tak kremowo, cały czas seksownie i zdecydowanie może się podobać. Przechodząc do kwestii trwałości wody toaletowej C K One Shock, mogę ją ocenić może nie jako dużą, ale wciąż tak solidnie przeciętną. Na mojej skórze utrzymuje się około pięć sześć godzin. Projekcja tego zapachu przez pierwsze dwie godziny stoi na całkiem dobrym poziomie, jednak po tym czasie staje się już bardziej bliskoskórna. Także parametry z pewnością nie należą do najmocniejszych stron C K One Shock. Przechodząc do grupy docelowej, to znaczy dla kogo polecałbym te perfumy, przede wszystkim wskazałbym tu na młodszych mężczyzn, w tym nastolatków. Zarówno tym gustującym w tytoniowych zapachach, jak i nawet tym, którzy do tej pory nie mogli się do nich przekonać. Ponieważ, jak wspomniałem, tytoń w C K One Shock jest wyjątkowo subtelny, a przy tym przyjemnie osłodzony. Myślę, że sprawdzą się dla tych osób, które szukają czegoś seksownego, lekko słodkiego, choć niekoniecznie ze świetnymi parametrami. Ale zależy im na budżetowej propozycji o dobrym stosunku ceny do jakości. Jeśli chodzi o zapachy o D N A zbliżonym do perfum C K One Shock, nie można nie wspomnieć tu o dwóch innych tytoniowych propozycjach, takich jak Burberry London, które są jednak mniej słodkie od wariantu Shock. Ponadto tytoniowo-miodowe perfumy Mugler Amen Pure Havane, czy też tytoniowo-bursztynowe Dolce Gabbana The One. Z tym, że wariant Shock jest w porównaniu do nich bardziej młodzieńczą kompozycją. I na koniec warto wspomnieć też o zbliżonym miksie kardamonu, lawendy i nut drzewnych wyczuwalnych przede wszystkim w sercu Calvin Klein, który może budzić subtelne skojarzenia z Yves Saint Laurent, La Nuit de l'Homme, również w jakby nieco młodszym wydaniu. Jeśli chodzi o najlepsze okazje i pory roku, w których perfumy C K One Shock sprawdzą się najlepiej, ich prominentny bursztynowo-tytoniowy aromat będzie najbardziej adekwatny na zimniejsze dni w okresie jesienno-zimowym. Dzięki swojemu słodkiemu, gurmandowemu, a zarazem bezpiecznemu charakterowi świetnie wpisują się w ciepły, rodzinny klimat świąt Bożego Narodzenia spędzanych w przytulnym domu w gronie najbliższych. Wiosna to według mnie również dobry okres do noszenia C K One Shock, natomiast latem polecałbym je nosić raczej wieczorami. Będą zdecydowanie odpowiednie wtedy, gdy chcesz pachnieć seksownie, elegancko czy też po prostu przyjemnie. Przykładowo na randkę, na imprezę lub też podczas wszelkich innych wieczorowych sytuacji. Sprawdzą się również do noszenia na co dzień, przez co można powiedzieć, że wszechstronność stanowi ich duży atut. Przechodząc do porównania cen wody toaletowej C K One Shock, jest to już kolejny element, który przemawia za tym zapachem, bowiem za flakon sto mililitrów w najtańszych perfumeriach internetowych zapłacimy obecnie w granicach sześćdziesiąt osiemdziesiąt złotych. Podsumowując, woda toaletowa C K One Shock to w moim przekonaniu perfumy o solidnym stosunku ceny do jakości. Mimo kilku wad takich jak wczesne otwarcie czy też tylko przeciętne parametry, wciąż otrzymujemy tu bardzo przyjemną, seksowną i taką słodko-tytoniową kompozycję. Także myślę, że z pewnością mogę polecić Wam perfumy C K One Shock, a szczególnie dla młodszych mężczyzn. A teraz, jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw po sobie jakiś ślad w postaci komentarza, subskrypcji czy też lajka pod tym filmem. Zapraszam Cię też do obejrzenia innych materiałów na moim kanale. A teraz już się z Wami żegnam, także do następnego odcinka.